Krasnal Hałabała, alternatywne media o nazwie Raj na płaskiej ziemi. Wracamy z powrotem do wahadła.
Płaska? Zaraz to wyjaśnimy, ale na razie... Co jest bardziej prawdopodobne? To, że żyjemy w niewyobrażalnie monumentalnym spisku kosztującym miesięcznie tryliony dolarów przekupywania wszystkich naukowców, inżynierów, techników, geodetów, geografów, nauczycieli, bo jest obarczony zbyt dużym tarciem.
To nie spisek, to indoktrynacja! To nie spisek!
Tutaj nawet hamuje jakiś kabel. No ale jest inny eksperyment, który bezpośrednio dowodzi obrotu planety. Znaczy jest ich cała masa, ale tutaj może przywołamy jeden, który jest też dosyć znany, i to jest wahadło Foucault. Prawidłowo wykonane i uruchomione w odpowiednich warunkach wahadło Foucault jest w stanie wykazać nie tylko obrót planety, ale też to, że ona jest kulą i szerokość geograficzną e, punktu na tej kuli, w którym została uruchomiona. Podkreślam słowo prawidłowo skonstruowane i odpowiednie warunki, bo to na przykład jest smutny żart z eksperymentu i nie ma żadnych szans powodzenia. Ale tu już szanse są jak najbardziej. Kula z ołowiu dwadzieścia pięć kilogramów, dzięki czemu łączy w sobie dużą masę z małą objętością, co minimalizuje opór powietrza. Cienki sznurek również minimalizujący opory, odpowiednie zamocowanie w suficie, całość zawieszona pięć pięter wyżej i wszystko w zamkniętym pomieszczeniu bez wiatru. Efekt wykazania obrotu planety zgodne z obliczeniami, wyliczenie szerokości geograficznej z dużą dokładnością. Jest to dowód, że Ziemia nie jest stacjonarnym dyskiem, lecz obracającą się kulą. <laughs>
Tumanie to jest tylko dowód, że to twoje wahadło jest kulą. Nie widzisz, co pokazujesz? To Ziemia czy wahadło jest kulą? Halo, proszę o odpowiedź. Co powiesz, Tumanie, na moje wahadła? O wiele wyższe od twojego. Każdy wysoki dźwig żuraw z metalową liną pionowo zwisającą w dół w stanie spoczynku obala rzekomy obrót Ziemi, bo nie ma wychylenia się wahadła. Wtedy, kiedy dźwig odpoczywa, wtedy, kiedy jest w spoczynku. Nieruchome wahadło. Bez odchyleń. Nieruchome wahadło. Bez wychyleń. Więc pytam, gdzie ten rzekomy obrót Ziemi? Wahadło bez odchyleń. Bez wychylenia. Wtedy, kiedy dźwig jest w stanie spoczynku, oczywiście. Twoim kulistym wahadłem dowiodłeś tylko kulistości twojego wahadła. Przede wszystkim ruch twojego wahadła nie był analogiczny do ruchu ciała, które go wprawiło w ruch. Ale miałeś rację, twoje wahadło było kuliste.